Czy wiesz, że z narcyzem w relacji jesteś w permanentnej, stałej i nieustającej żałobie? Czy zastanawiasz się, dlaczego w związku z osobą narcystyczną, zarówno kobietą, jak i mężczyzną, tracisz siebie, chudniesz albo tyjesz, tracisz nad sobą kontrolę, jesteś cieniem samego czy samej siebie, albo choruje twoje ciało? To właśnie program śmierci, to trauma narcystyczna, śmierć ja, twojej tożsamości i związana z tym permanentna trauma śmierci i trauma straty. Stała żałoba. Ty codziennie tracisz, codziennie umierasz w sobie, w relacjach i w świecie. Nie jesteś w stanie odtworzyć i uzdrowić siebie w relacji narcystycznej w pełni, ponieważ codziennie doświadczasz straty. Tracisz swoją relację, tracisz swoje marzenia, tracisz swoje plany i swoją realizację. Jednocześnie godząc się na to, na co nie masz ochoty i nie chcesz, jednocześnie będąc uległy czy posłuszny wobec osoby narcystycznej, tracisz swoją godność, tracisz wartość i tracisz siebie. Co więcej, jest żałoba antycypacyjna, czyli przewidujesz już, że stracisz. Antycypacyjne, czyli przewidywalne, że takie będzie, bo takie jest codziennie. Więc nie dość, że doświadczasz tego fizycznie, to jeszcze od razu przewidujesz to, że będziesz wciąż tracił. Nie ma wyjścia, to pętla, nie wiesz, co zrobić, nie wiesz, jak z tego wyjść i zapadasz się w sobie w tym właśnie programie śmierci, czyli traumy narcystycznej na co dzień w twoim życiu. Jeśli czujesz, że jesteś w takiej pętli, jeśli czujesz, że twój związek to permanentna żałoba, zobacz moje social media, przeczytaj moje artykuły i obejrzyj moje wykłady. A jeśli potrzebujesz wsparcia w swojej codzienności i w pracy terapeutycznej, zapraszam Cię na konsultacje i terapię. Ewelina Naturia Pańczyk.